Siemano ziomeczki, z tej strony Macca Bra i witam was w kolejnym poradniku na moim kanale. W tym poradniku pokażę wam dzisiaj, jak przyspieszyć swoje urządzenie z Androidem, jak zwiększyć temu Androidowi wydajność, aby wasz telefon lub tablet lub inne urządzenie, które posiadacie, chodziło lepiej niż dotychczas. Chodziło tak, jak kupiliście telefon, bo często jest tak, że kupujecie telefon, poużywacie go jakiś czas i ten telefon zaczyna mulić lub po prostu się ciąć i wy nie jesteście z tego zadowoleni. Ten poradnik ma wam pomóc w taki sposób, aby zwiększyć wydajność temu waszemu Androidowi, przywrócić go takim, jakim był. Czyli przede wszystkim pierwszy krok, jaki należy zrobić, jeżeli używacie swojego urządzenia już dawno, to moim zdaniem najlepszym krokiem by było przywrócić go do ustawień fabrycznych, czyli zrobić po prostu taki jakby hard reset. Najlepiej zgrać sobie te pliki, które macie tam, takie ważne pliki. Ważne pliki zgrać sobie gdzieś na kompa, takie, które nie chcecie utracić i po prostu tutaj klikacie ustawienia fabryczne, one się tutaj wykonują później same, Android usuwa wszystko, przywraca sobie system taki, jaki był na początku, zupełnie czysty, zupełnie bardzo sprawny, na pewno będzie wam chodził dużo lepiej. Potem możecie sobie oczywiście te pliki zainstalować, które uważacie, że są wam potrzebne. No i właściwie to jest jeden z takich moim zdaniem lepszych kroków, jeżeli używacie już telefonu długo, jeżeli takiego czegoś nie robiliście, to na pewno wam zdecydowanie pomoże. Kolejnym krokiem jest przede wszystkim czyszczenie telefonu i pamięci. Jak wiecie, w Androidzie często się ta pamięć zapycha, jest jej zazwyczaj, jeżeli chodzi o pamięć taką operacyjną, to jest jej 1 albo 2 giga. Chodzi mi tutaj o pamięć RAM. No i ona się często zapycha i warto po prostu zaopatrzyć się w jakiś programik do oczyszczania tej pamięci. Zawsze możecie też ubijać procesy w aplikacjach, jak widzicie tutaj mamy uruchomione i jak widzicie mamy tutaj używane 1 giga pamięci, wolne jest 723 na ten moment. I sporo z tych procesów oczywiście można by tutaj zamknąć i przyspieszyć działanie tego, chociażby na przykład tutaj tą aplikację widget muzyki, która zajmuje 5 MB, można tą zatrzymać, ok, lub po prostu zaopatrzyć się w program do tego. To samo tyczy się pamięci wbudowanej, jeżeli mamy dużo plików na naszym smartfonie lub tablecie, telefon po czasie zaczyna pracować tak, jakbyśmy tego nie chcieli, czyli zdarzają się jakieś lagi, ścinki i tak po kolei, po kolei, po kolei. Jeżeli chcemy tego uniknąć, to po prostu na bieżąco czyścimy sobie aplikacje, których nie używamy. Ja ich mam tutaj całkiem sporo. A lub po prostu pobieramy sobie taki program jak na przykład CCleaner. Bardzo dobry program, polecam, naprawdę bardzo mało waży, mało zajmuje na tym naszym dysku. Klikamy jeden przycisk, robi się nam analiza.
I już za chwilkę będziemy wiedzieć, co możemy z naszego systemu usunąć, aby go przyspieszyć. Jak widzicie, analiza zakończona. Prawie 2 giga miejsca może zostać zaoszczędzone. Także przede wszystkim pamięć podręczna aplikacji. Warto też usuwać ją ręcznie, jeżeli ktoś nie chce takiego programiku. W schowku też mamy historia przeglądarki. No i tutaj pliki, foldery, pobrane pliki, zdecydowanie też to można wyczyścić. Tutaj zobacz pliki, można oczywiście nie usuwać tych plików, których nie chcemy. Ja oczywiście usunę, bo tam w sumie nie ma nic ciekawego. Pliki APK to zostawimy sobie, bo to są prawdopodobnie nasze aplikacje. Folder Bluetooth również sobie zachowamy, tam mam parę przydatnych rzeczy. Tutaj puste foldery też możemy usunąć. Pamięć podręczna miniatur jak najbardziej, pamięć podręczna reklam jak najbardziej, pamięć Google Maps oczywiście też, no i procesy użytkownika. Oczywiście można to wyczyścić i jak widzicie, analiza się przeprowadza nam tutaj i czyszczenie zakończone, tak, zdecydowanie 1,25 giga, aż tyle zostało miejsca zaoszczędzonego na naszym urządzeniu. Kolejną kwestią, moim zdaniem jedną z istotniejszych lub po prostu nawet najistotniejszych, jest zarządzanie naszym procesorem i naszym tutaj operatorem, zarządcą procesora. Do tego zabiegu będziemy potrzebowali roota. O roocie wam nie będę więcej mówił, gdyż każdy powinien sobie zrobić go we własnym zakresie, gdyż na każdym telefonie lub tablecie robi się go inaczej. Ja tutaj, jak widzicie, mam aplikację Towel Root. Wystarczyło, że kliknąłem jeden przycisk i ten root się właściwie wykonał sam. Do tego zainstalowałem aplikację Super User. No i tego roota mam. Naprawdę mega prosty proces, jeżeli chodzi o mojego tableta, ale wiem, że na niektórych urządzeniach bywa to zdecydowanie bardziej skomplikowane. Pobieramy sobie aplikację potem No Frills CPU Control. To jest aplikacja do podkręcania naszego procesora. Jak widzicie, mamy tutaj maksymalną i minimalną częstotliwość zegara. Mamy zarządcę naszego procesora i tryb IO. I właściwie tak wygląda to wszystko nam na początku. Tak wyglądał na początku mój tutaj częstotliwość zegara, minimalna, maksymalna, zarządca i tryb. Teraz pokażę Wam na przykładzie Antutu Benchmark, czyli takiego benchmarka wydajności, jaka jest obecnie wydajność. Później pokażę Wam, ile wynosi ta wydajność po podkręceniu tego procesora i zmienieniu zarządcy, także widzimy się za chwilkę. Ok, ziomeczki, nasz test dobiegł końca, jak widzicie, wynik to 29 501, 29,5 tysiąca jak na nasz tablet. W tym momencie oczywiście test nie jest do końca wiarygodny i miarodajny, gdyż mamy odpalone nagrywanie, co zabiera trochę tych zasobów. No ale wróćmy się do naszej opcji tutaj Z No Frills CPU Control i zmieńmy sobie przede wszystkim maksymalną częstotliwość zegara. Maksymalna to wynosi niewielka różnica, bo 1728, tak tutaj przewidzieli nasi programiści tego urządzenia. Minimalna, czyli na jaką minimalną tablet może zejść, a ustawmy sobie 1 GHz, 1026 MHz i tutaj zmieńmy sobie zarządcę procesora. Najbardziej wydajne to jest performance, a jeżeli chodzi o tryb IO, najbardziej wydajny jest zdecydowanie deadline. No i oczywiście zastosuj, klikamy zastosuj. W tym momencie nasze urządzenie będzie chodzić zdecydowanie lepiej, jeżeli oczywiście macie takie opcje. Niektóre procesory nie mają opcji podkręcania, tak jak na przykład tutaj mój. Jedynie na przykład można go przetaktować niżej, a wyżej zazwyczaj się nie da, ale są takie procesory na przykład jak mój, gdzie były ustawione troszkę niżej niż jest to dopuszczone. Oczywiście, jeżeli ktoś by pytał, zabieg jest w 100% bezpieczny. Nie słyszałem o przypadkach, żeby ktoś w taki sposób zniszczył swój telefon lub tablet. Aplikacja jest w 100% bezpieczna i nie macie się tutaj o nic martwić. No i teraz zobaczymy, ile osiągniemy w naszym teście wydajności. Ostatnio, jak pamiętacie, było 29,5 tysiąca. Sprawdźmy, ile będzie tym razem. No i ziomeczki, jak widzicie, nasz wynik urósł o jakieś 1000 punktów w wypadku zmienienia tylko właściwie leciutko częstotliwości i zarządcy nasz wynik już rośnie o jakieś 1000 punktów i zdecydowanie to 1000 punktów czuć w działaniu, dlatego polecam wam bardzo serdecznie zastosować taką opcję w swoim telefonie. Jako że jest to nagrywane, to jest to 1000 punktów, aczkolwiek moim zdaniem bez nagrywania zdecydowanie lepsze wyniki można uzyskiwać. Jak testowałem, to było to nawet po 3-4 tysiące, a to już jest naprawdę, naprawdę ogromna różnica. 3-4 tysiące punktów to już pamiętam, że niektóre stare smartfony osiągały takie wyniki, dlatego możecie przyspieszyć swój telefon lub tablet po prostu jakąś wydajność takiego starszego smartfona. No i zdecydowanie wam to umili i uprzyjemni pracę na waszym urządzeniu, będzie zdecydowanie lepsze, nawet do nagrywania, jeżeli ktoś nagrywa na YouTube'a, tak jak ja, to na pewno będzie miał więcej FPS-ów w grach, lepiej mu to wszystko będzie chodzić i ogólnie sprawność systemu się poprawi, tak jak mówiłem, gry będą zdecydowanie płynniej chodzić, no a to za sprawą po prostu zmian tutaj lekkich zmian, można też o tym więcej w necie poczytać. I to jest moim zdaniem jedna z lepszych opcji. Minus tej opcji to jest taki, że bateria wam będzie zdecydowanie szybciej uciekać z urządzenia. No ale na to już nic nie poradzimy. Coś kosztem czegoś, czyli wydajność kosztem baterii.
Powstanie też poradnik, jak oszczędzać baterię, ale to już nie w tym poradniku. Ten poradnik dotyczył tego, jak po prostu zwiększać wydajność w naszym urządzeniu i jak widzicie, nam się to zdecydowanie, zdecydowanie udało. Także brawo, gratulacje. No i to by było na tyle, ziomeczki. Jeżeli się podobało, to oczywiście zostaw łapeczkę, strzel łapeczkę w górę i subskrybuj po więcej, bo wiem, że sporo osób nie ogląda, nie subskrybuje, dlatego może zasubskrybuj, będziesz na bieżąco. No, także to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych materiałach, w kolejnych gierkach i poradnikach. Siemanko.